Siema dziki, z tej strony Squllowski, witam was w kolejnym odcinku Margonem Randomizer. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać kolejne 5 leveli. Zostawiliście już te 20 łapek, więc będziemy wbijać właśnie będziemy zaczynać kolejny odcinek. Ja zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentarzyka, subskrypcji, no a my lecimy z odcinkiem. Dobra, więc my już jesteśmy przy stronie z wyzwań, znaczy przy kole fortuny. I uwaga teraz, uwaga, losujemy nasze kolejne wyzwanie. I naszym kolejnym wyzwaniem będzie ekspienie bez umek, okej. Zobaczmy, jak nam to pójdzie. Wracamy do gierki i <laughs> no dobra, lista umiejętności, trzeci zestaw. O, trzeci zestaw jest pusty. <laughs> Będziemy ekspić bez umek. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Może w tym odcinku już nie będziemy ekspić na tych orkach, tylko pójdziemy może na jakieś, nie wiem, koboldy? Nie, koboldy to jeszcze chyba za silne będą dla nas trochę, chociaż z takim heroeku. No dobra, spróbujmy na koboldy. A nie, nie mam TP do Nithal, więc nie, dobra, jednak nie na koboldy. Pójdźmy na jakieś bezpieczniejsze ekspowisko. Może powiedzmy na ekspowisko o nazwie Zbiry. Tam wbijemy nasz pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty level oczywiście. Ogólnie to muszę was tak zdziwić, pewnie widzicie to w innej rozdzielczości niż zwykle. <clears throat> To dlatego, że nie wiem, co mi się stało z mikrofonem i słuchawkami i pewnie teraz po tym odcinku będzie też przerwa na kanale. O Jezu, tu mi się zgliczowało, to chwila F5. Będzie przerwa na kanale, ponieważ mikrofon mi się zepsuł tak naprawdę i w OBS-ie jakbym nagrał, to by było takie. No i nie wiem, co się stało. No, 2% za grupkę, no więc easy, easy XP. Na pewno więcej expa dostajemy niż za orki, więc okej. Pamiętajcie oczywiście, żeby koniecznie zostawić komentarzyk. O, właśnie, widzowie, o, tu mi nic nie zabrali. Widzowie, opening, uwaga, dum, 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 dum. <gasps> O, jacie, heropotka. I to ostatnia skrzynka w ogóle, więc śmiesznie, dobra. My idziemy oczywiście dalej expić na zbirach. Mam potki w ogóle jakieś? A, mam potki, no to czemu mi się nie lekarz? A, bo autoleczenie wyłączyłem, bo ogólnie wcześniej, przy chwilę wcześniej walczyłem na Uroana i ogólnie smutna ta historia jest taka w tym, że <laughs> teraz padam tak naprawdę, jest pewien gracz na serwerze, który jest magiem, nie? Wcześniej, jak już zdobyłem moje super legendarne eko z eventówkami, dawałem mu radę, że tak powiem, no na F, ale to wiadomo, F z mistrzostwem walk, nie? Ale teraz jest dla mnie nie do pokonania, gdyż posiada podwójną OR-kę, do tego klątwę, oślepienie jakieś i to, i ma jeszcze leczenie ran oczywiście, więc tak naprawdę uleczy się, ale potem i tak jeszcze zostaje mu podwójna OR-ka, więc ja mu muszę zbić dwa razy więcej HP niż musiałem, przez co jest dla mnie nie do pokonania. On uważa, że te budki ma słabe z fizyczną, ale tak naprawdę dzięki temu, że ma te budki z fizyczną, może sobie ubrać hełm z ostatnim ratunkiem i ma podwójną OR-kę, bo ma jeszcze pierek z OR-ką. No i przez to po prostu, no, Gniecie mnie, gniecie mnie. Oczywiście klasycznie możemy sobie też przy okazji przeszukać tutaj złodziejka, bo oczywiście każdy wie, że może sobie taki złodziejek tutaj stać, nie? Ale to raczej marna na to szansa. Nawet jak będzie stać, to po prostu przyjdziemy tu moją 6 czwórką, o której chwilę wcześniej wspomniałem. Ja tak gadu gadu, wy pewnie tacy też zdziwieni, o co chodzi, a my już prawie tutaj kończymy pierwszy levelek wbijać, więc oczywiście jeszcze kilka oto grupek. Na półkątnikach raczej nie będę expić, tam był fajny exp, ale troszkę, że tak powiem, problematyczny, chociaż ja wtedy wbijałem 40 level na tych pająkach, więc w sumie, nie no, może pójdziemy na te koboldy, nie wiem. Czy, dobra, ale mniejsza o to, wbiliśmy już pierwszy nasz, nie, jeszcze nie, o kurde, ale jak ja nienawidzę, jak mnie tak troluje. Wbiliśmy pierwszy nasz level, proszę bardzo, awansować na poziom 51, plus 10 do siły, plus 10 do IQ. Zostawać tu dalej. Dobra, przeszukajmy sobie jeszcze te wszystkie tutaj respy złodzieja, co tu są. Może go znajdziemy. Nie wiem, zaraz mogę sprawdzić w sumie, czy takowy złodziej ma szansę zaistnieć. O, tutaj ktoś bił kochankę nocy, to jest smutno. Nie no, chyba ma szansę zaistnieć, bo nie ma go zapisanego, a na forum nie wiem. Poszukamy sobie tego złodzieja, może akurat go znajdziemy tutaj na jakichś wertepach rzezimieszków czy czymś takim. Nie wiem, nie wiem. Ale my się widzimy, jak wbije kolejny level, żeby już nie przedłużać po prostu. Głowa zbiera, oczywiście łapiemy. No i nie złapało mi, a nie, złapało, dobra, to git. Ogólnie głowy zbiera złapie, jak mówiłem w dwa odcinki temu, że albo na strój, albo żeby jakiś fajny ten, żeby jakiś fajną broń sobie kupić. Nie no, dobra, broń nie, ale no, albo ewentualnie, żeby wpłacić do klanu, nie? Tutaj złoda nie ma. I został jeszcze ten resp. No tu już bardziej tak złoda szukam niż expie na tych zbierach, bo no za dużo mi to expa nie przynosi. Czuję się trochę, jakbym teraz expił na ograch, czyli na 100, na moim, na 150, ale zobaczy się. No złodzieja na tej mapce nie ma, zostały jeszcze wertepy, chociaż na nich pewnie też go nie będzie, a my sobie tutaj dobijamy te kilka grupek. Myślę, że na 53 już pójdziemy na koboldy, bo nie sądzę, żeby mi one aż tak więcej zabierały, jak już mam 50 level, a koboldy mają max 50 chyba 7. Poza tym mam też hero eku całkowite, więc to, że nie mam umek, to nadrabiam tym, że mam eku po prostu, więc no. Ciekawe, czy złot będzie w chatce szabrowników. Nie, też nie ma. Kurczę blade. Zostały jeszcze dwa respy, bo nie chcę się go całego szukać, bo po prostu nie chcę marnować czasu na ekspienie. Wbijamy sobie tylko ten 5-2 i idziemy na koboldy. Nawet w sumie mamy niedaleko, bo tu jest źródło na Ryumi, a pod źródłem jest chyba od razu to. A nie, bo to jest gościniec bardów, no to tutaj sobie przejdziemy. Tylko dobijemy ten level, no jak mówiłem. Chyba ostatnia już grupka. Cyk, 52. Jeszcze sprawdzimy ten ostatni respik, dobijając sobie kilka grupek i idziemy już na koboldy. No proszę, <laughs> XD.
Mówiłem, że tu będzie złodziej, więc ja szybko logam na mojego 6-4 i po prostu przyjdę na tego złodzieja. No niestety kolega nie idzie na złodzieja. Pozdrawiam serdecznie Spartankę, która właśnie w poprzednim odcinku mi zrobiła donate mini, donate w herach. I uwaga, bijemy tego złodzieja. Jezu, już nie wiem, które to jest moje bicie tego przeklętego herosa bez legendarnego pierścienia. Więc jak teraz takowy spadnie, to ja po prostu, to jest najlepszy odcinek Randomizera. To był najlepszy pomysł na serię, jaka istnieje. I będę postarać się po prostu wtedy ją nagrywać na tym nagrywaniu w tle. Dobra. No on mi teraz napisał bla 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 bla, ale to już za późno troszkę, no. Uwaga, uderzenie z zatarczy, agresywny i unikatowy. O, na Magatropa, ale nie, mam lepszy tą herozbrojkę. Napisałem mu, że już po i teraz jeszcze sobie sprawdzę ten, sprawdzę sobie, czy to jest zapisane. Potwory. Przejdź do tabeli. Tak, zapisałem, więc relogamy teraz na nasze losowe wyzwanie i idziemy expić 53 level. No, jak widzicie, złodzieja nie ma. Nie wiem, czemu zniknął. Co się stało? Ktoś mi go wybił, o nie! Sztuczne to było strasznie dobra, przepraszam. <laughs> Czasami tak robię, sorry. Mniejsza, idziemy na koboldy. W ogóle nie było nic zabronione, że se mogę błogo założyć, więc se założę błogo, jak będę na tych koboldach, żeby po prostu mieć już te większe statystyki i tą większą szansę na to, że mnie nie zabiją, no. Ale pewnie szóstka mnie i tak porobi na easy, więc no. Ja tutaj nie przekładam leg z mojego Woja 6-4, bo po prostu nie widzę w tym żadnego sensu. Bo to ma być seria taka osobna, po prostu osobne wszystko robię, a nie, że biorę sobie na easy, biorę jakieś hera z tego i sobie po prostu, znaczy legi i sobie po prostu przekładam i mam hełm legendarny, buty legendarne, dupę legendarną i tyle, no. A teraz idziemy expić na koboldy. Dum, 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 dum. O, 52. No, tu już proszę za dwójkę, 4%, 5%, proszę bardzo. To jest prestiżowe ekspowisko. Błogo sobie miałem założyć, więc zakładam, błogo, proszę. O, dobrze, dobrze. Lekamy się i idziemy expić. No kurde, o, tu 6%, oj, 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 oj. Ale coś mi ta grupka bierze. Zobaczymy, za ile się wywalimy. Strzałów mi nie akceptuje, oczywiście Xiaomi ze strzałami. Ja se expię, nie będę tego komentować w żaden głupi sposób i widzimy się, jak wbiję 53 albo jak się wyjebie. O, wbiliśmy 53, nie sądziłem, że na tej grupce go wbijemy, ale na grupce 4 dostałem 7%, więc 53 levelik, 9% za grupkę, łocie panie Janie. W ogóle ja się uświadomiłem, że cieszę się, że ten sterownik w sumie działa, bo bez niego bym nie nagrał legendy z Draka, którą zlotałem, nie wiem, czy teraz widzicie. Skrzydła warów zlotałem dzisiaj, tak, bardzo ładne. Są nagrane oczywiście, będą w miksie, a zobaczycie, zobaczycie, zobaczycie. 750 M w sumie zarobiłem, więc w sumie teraz jestem tak jakby trochę odkuty, jeśli chodzi o moje, że tak powiem, finanse, bo miałem 20 M w depo, a teraz mam 750, więc no super. Pozdrawiam Ithena, który kupił tą legendę.
Ode mnie i mi, że tak powiem, no, dzięki temu wsparł. O, pomka jakaś na tanca, to niepotrzebne. Oj, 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 20%, ale 10, znaczy 20% mi zostało, ale 10 wbiłem, dobra. Tutaj jest pojedyncze mopki, to easy. I zaraz będzie już 54, no te odcinki szybko idą, szybko idą. Dobra, teraz chyba już powinna być ostatnia grupka. I cyk, jeszcze nie. Dobra, teraz będzie ostatnia, no teraz na 100% będzie ostatnia. I myk, 54, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I dobra, którą sobie dodać? Nie wiem, nie chcę mi się znowu robić wyliczanki, cyk. Dobra, to robimy. Dobra, tu chyba już powinien na tych prawie grupkach być level wbity, oczywiście cyk. I ostatnia grupka, te dwa mopki, cyk. I o, jak ja tego nienawidzę. Co mi psuje w ogóle content odcinka. I myk! 55 level. No i proszę bardzo. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Klasycznie na zakończenie relogniemy sobie na jakąś postkę. Może niech to będzie... O, tutaj chyba tylko stoję na E2, chyba że mnie gościu zdedał z niej, ale to już mniejsza. Elity 2 nie ma. Zrotałem sobie z niej takie hero. Ja wam dziękuję za oglądanie, zachęcam was oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale, ponieważ 90% oglądających nie subskrybuje mojego kanału, co pokazał wcześniejszy odcinek, więc ludzie, ja nie spodziewałem się, że aż tyle was mnie ogląda, a mnie nie subskrybuje. Zostawcie tego subka, zwiększcie moje zasięgi, no wesprzyjcie, no. Ja wam dziękuję. Włączyliśmy czujnik pamięci. O, dobra, nieważne. Ja wam dziękuję za oglądanie i do widzonka, pa pa!